Przyprowadził pan Andrzej Polkowski, a bydgoszczanie wystąpią w następującym składzie. Z jedynką zobaczymy dziś Piotra Protasiewicza.
Piotr Protasiewicz po raz pierwszy
Z dwójką pojedzie Henryk Henka Gustafsson.
z numerem dziewiątym Mirosław
Z trójką Tomasz Golob. Czwórka to Jacek Gomólski.
Gustafsson.
Piątka Jacek Golob.
Również zespołu Apator.
Szóstka Tomasz Poprawski.
Dziesiątką Jarosław Bednarek.
Siódemka Wojciech Malak. I jako rezerwowy dziś ma szansę wystąpić Waldemar Cieślewicz.
Z numerem trzecim dziś zawodnik młodzieży jest Tomasz Golob.
Zespół gospodarzy jak zwykle przyprowadził trener Jerzy Kniaź, a Torunianie to z dziewiątką Mirosław Kowalik, z dziesiątką Jarosław Bednarski, z jedenastką Ryan Sullivan, z dwunastką Krzysztof Kuczwalski, z trzynastką Jacek Krzyżaniak, z czternastką Marcin Kowalik, z piętnastką Remigiusz Wronkowski i jako rezerwowy być może wystąpi w dzisiejszym spotkaniu Tomasz Chrzanowski.
Pierwszy debiutujący z numerem jedenastym Ryan Sullivan. Z numerem czwartym Jacek Gomólski. Z numerem trzynastym dwunastym Krzysztof Kuczwalski. Z numerem piątym Jacek Golob. Z numerem trzynastym Jacek Krzyżaniak.
Mecz Polonii Jutrzenki, a właściwie Jutrzenki Polonii z Apatorem D G G Toruń jest siedemset trzynastym spotkaniem bydgoszczan w pierwszej lidze żużlowej w ciągu czterdziestosześcioletniej kariery zawodniczej w pierwszej lidze.
Z numerem szóstym pierwszy zawodnik młodzieżowy w zespole Bydgoszczy Tomasz Poprawski. I pierwszy młodzieżowiec Apatora z czternastką Marcin Kowalik.
Poloniści wygrali trzysta pięćdziesiąt osiem spotkań, dwadzieścia trzy zremisowali, a trzysta trzydzieści jeden meczów zakończyło się porażką.
Z siódemką drugi młodzieżowiec Bydgoszczy Wojciech Malak.
Na własnym torze Bydgoszczanie wygrali dwieście siedemdziesiąt dwa razy, dwanaście razy zremisowali i siedemdziesiąt jeden razy przegrali.
Z piętnastką drugi młodzieżowiec Torunia Remigiusz Wronkowski.
Na wyjeździe natomiast wygrali osiemdziesiąt sześć razy, zanotowali jedenaście remisów i dwieście sześćdziesiąt razy schodzili z toru pokonani.
Z ósemką Waldemar Cieślewicz. I z szesnastką Polonia pierwszy zawodnik Piotr Protasiewicz, także debiutant Tomasz Chrzanowski.
Przypomnijmy, że Polonia od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku walczy w szeregach Ekstraklasy i trzykrotnie zdobyła tytuł drużynowego mistrza Polski w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim.
Debiutant oczywiście w meczu ale również debiutant pierwszoligowym meczu Ekstraklasy Polskiej Polskiej Ligi Żużlowej.
Na drugim miejscu w rozgrywkach bydgoski zespół znalazł się sześć razy, na trzecim ośmiokrotnie.
Sponsorem kwiatów, które otrzymali zawodnicy, jest kwiaciarnia Sasanka Aleksandry Krzyżaniak, która znajduje się przy ulicy Bażyńskiej naprzeciw Jubilata.
Bydgoszczanie ani razu nie spadli do drugiej ligi. W poprzednim sezonie zajęli szóste miejsce w tabeli. Dla Apatora jest to trzysta osiemdziesiąte siódme spotkanie w pierwszej lidze.
Kwiaciarnia oferuje atrakcyjne bukiety kwiatów na każdą okazję, wieńce, wiązanki pogrzebowe, bukiety ślubne, kwiaty ciepłe sztuczne do ziemi odżywki do kwiatów i ukominek.
Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w Ekstraklasie żużlowej Torunianie wygrali dwieście trzynaście razy, ośmiokrotnie zremisowali i sto sześćdziesiąt pięć razy przegrali.
Możliwość zamówień telefonicznego. To jest kwiatów podwskazany adres numer telefoniczny zero sześćdziesiąt dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery trzydzieści cztery sześć.
I y, statystyka dotycząca własnego toru: sto sześćdziesiąt dwa zwycięstwa, cztery remisy i dwadzieścia siedem porażek na wyjeździe, pięćdziesiąt jeden wygranych, cztery remisy i sto trzydzieści osiem przegranych.
Powtarzam, kwiaciarnia Sasanka Aleksandry Krzyżaniak, numer telefoniczny zero sześćdziesiąt dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery trzydzieści cztery sześć.
Oba zespoły, proszę Państwa, spotkały się w lidze czterdzieści cztery razy. W sumie dwadzieścia siedem razy wygrywał Apator, z czego dwadzieścia jeden razy w Toruniu.
Teraz chcieli Państwo kupić wiązankę Major,
Zanotowaliśmy jeden remis w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, szesnaście razy wygrała Polonia. Tylko dwa razy udało się bydgoszczanom wygrać w Toruniu, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym czterdzieści sześć do czterdziestu czterech i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim czterdzieści pięć do czterdziestu czterech.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Toruniu wygrał Apator czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch, w Bydgoszczy natomiast Polonia pięćdziesiąt do czterdziestu. W ubiegłym sezonie Apator wygrał u siebie pięćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu i w Bydgoszczy czterdzieści sześć do czterdziestu czterech. Dzisiaj czterdzieste piąte spotkanie derbowe pomiędzy tymi dwoma zespołami. Wspaniała atmosfera, nadkomplet publiczności, przepiękna pogoda. I oby tylko kibice dostroili się do poziomu sportowego obu drużyn, oby nie było żadnych, jak to się mówi, zadym, żeby tu nie było żadnego nieporządku, żeby nie było zerwanych ławek. O to zawsze prosimy kibiców przed rozpoczęciem każdego meczu żużlowego, a zwłaszcza derbowego. W parkingu jest Robert Wichrowski. Halo Robert, oddaję Ci głos.
Witam Państwa serdecznie z parkingu, gdzie na kilka minut zapanował spokój, bowiem jeszcze przed chwilą, proszę Państwa, trwały tutaj usilne prace przy motocyklach. Jacek Krzyżaniak nawet nie wyszedł na prezentację, bowiem właśnie do ostatnich chwil e, przygotowywał e, swoją maszynę do dzisiejszych zawodów. Poznaliśmy składy obu drużyn podczas prezentacji. Niestety drużyna gospodarzy osłabiona brakiem Wiesława Jagusia, który odniósł poważną kontuzję podczas e, eliminacji indywidualnych Mistrzostw Świata w Częstochowie. I proszę Państwa, Wiesław Jaguś przebywa w szpitalu w Piekarach Śląskich. No i oczywiście w tym spotkaniu i prawdopodobnie do końca sezonu już wystąpić nie będzie mógł. Również nie ma młodzieżowca Roberta Kościechy, który odniósł kontuzję podczas ligowego meczu Apatora D G G z Unią w Lesznie. Do dziesiątego maja Robert Kościecha przebywał na zwolnieniu lekarskim i jak nam powiedział kilkanaście minut temu, dopiero za tydzień wznowi treningi. Natomiast bydgoszczanie, goście w najsilniejszym składzie z braćmi Golobami, Piotrem Protasiewiczem i Henką Gustafssonem na czele, chociaż Henka Gustafsson na początku sezonu zawodził kibiców Bydgoszczy, zdecydowanie lepiej spisywał się stanieri drużyny gospodarzy Ryan Sullivan.
W pierwszym biegu dzisiejszych zawodów wystąpią Piotr Protasiewicz w kasku żółtym, Mirosław Kowalik w czerwonym, Henrik Gustafsson w białym i Jarosław Bednarski w niebieskim. Wszyscy już pod taśmą i zawody rozpoczęte. Bardzo dobry start Mirosława Kowalika, on znajduje się na prowadzeniu. Na drugim miejscu Piotr Protasiewicz, Henrik Gustafsson, do którego było wiele zastrzeżeń za poprzednie spotkania. Na razie na trzecim miejscu, ale Jarosław Bednarski zbliża się do Szweda. Jest w tej chwili jeszcze na czwartej pozycji. Mirosław Kowalik prowadzi, Piotr Protasiewicz tuż za nim, Henrik Gustafsson na trzeciej pozycji, Jarosław Bednarski. To być może będzie smutne, co powiem, ale przy kontuzji Wiesława Jagusia Jest to szansa dla innych zawodników toruńskiego Apatora D G G. Oczywiście chcielibyśmy, aby młodzi zawodnicy Torunia wystartowali na normalnych zasadach, żeby nie musieli nikogo zastępować. Ściskamy kciuki za Wiesława Jagusia, który znajduje się w szpitalu w Piekarach Śląskich. No ale zespół Apatora musi jechać dalej. Musi wstawiać do składu tych zawodników, którzy nie mogli się poprzednio znaleźć w składzie podstawowym. Mirosław Kowalik pierwszy, trzy punkty, Piotr Protasiewicz drugi, dwa, jeden punkt dla Henki Gustafsona, bez punktu Jarosław Bednarski, a zatem pierwszy wyścig dzisiejszych zawodów remisowy trzy do trzech. Przed nami bieg drugi, w którym zobaczymy Tomasza Goloba w kasku żółtym, Ryana Sullivana w czerwonym, Jacka Gomólskiego w białym i Krzysztofa Kuczwalskiego w niebieskim. Proszę Państwa, sylwetki tych zawodników na Pomorzu znane są bardzo dobrze. Zatem proszę się nie gniewać, jeśli będę przypominał niektóre fakty z ich życiorysów. Piotr Protasiewicz, który zajął drugie miejsce w pierwszym wyścigu, jakby troszkę może mniej znany, jeździ dopiero od tego roku w Polonii, w Jutrzence Polonii Bydgoszcz, ale ci zawodnicy, który, którzy już w tej chwili przygotowują się do startu w wyścigu drugim, to Tomasz Gollob, Sullivan, Jacek Gomólski, Krzysztof Kuczwalski. O nich być może będzie trochę czasu. Tomasz Gollob właśnie tutaj w Toruniu debiutował siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku podczas meczu Apator Polonia. Gospodarze wygrali wtedy czterdzieści dziewięć do czterdziestu, a Tomek zdobył jeden punkt. W tej chwili już wszyscy zawodnicy gotowi, czekają w skupieniu pod taśmą. Za chwilę wystartują, troszkę nerwowo i teraz Tomasz Gollob czy Ryan Sullivan? Tomasz Gollob pierwszy, Ryan Sullivan na drugim miejscu. Jacek Gomólski był trzeci, Ryan Sullivan spadł na ostatnie miejsce, ale to jeszcze nie koniec wyścigu. Znamy determinację, z jaką przystępują zawodnicy do spotkania derbowego. No i znów Ryan Sullivan na drugiej pozycji. Bardzo zakopał się tam Jacek Gomólski, spadł na czwartą pozycję. No i mamy to, co kibice lubią najbardziej, a więc to przetasowanie się zawodników. Jak do tej pory wszystko odbywa się bezpiecznie. Miejmy nadzieję, że tak będzie do końca zawodów. Tomasz Gollob daleko z przodu, Ryan Sullivan za nim. Trzeci jest Krzysztof Kuczwalski, czwarty Jacek Gomólski. Za chwilę zawodnicy rozpoczną ostatnie okrążenie. Mówiło się wiele o tym, że zespół Apatora stracił, dużo stracił po kontuzji Wiesława Jagusia, ale proszę spojrzeć, bardzo dobrze dysponowani są jego koledzy z zespołu. Tomasz Gollob wygrywa wyścig drugi, trzy punkty, Ryan Sullivan dwa punkty, jeden punkt dla Krzysztofa Kuczwalskiego, Jacek Gomólski za czwarte miejsce punktu oczywiście nie zdobył. No cóż, bardzo ładne zapowiadają się zawody, dwa wyścigi, dwa remisy, po dwóch biegach sześć do sześciu.
A w trzecim wyścigu zobaczymy Jacka Krzyżaniaka w kasku czerwonym, Jacka Goloba w żółtym, Marcina Kowalika w niebieskim i Tomasza Poprawskiego w białym. Tomasz Poprawski, wychowanek Iskry Ostrów, licencję uzyskał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Trzy lata później przeszedł do Polonii Bydgoszcz, następnie znów wrócił do Iskry i od tego sezonu ponownie w Bydgoszczy. To trzykrotny finalista brązowego kasku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, był nawet drugi. Jest także brązowym medalistą drużynowych Mistrzostw Polski z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Jacek Krzyżaniak już na posterunku. Marcin Kowalik także, Tomasz Poprawski i Jacek Golob w tej chwili podjechał pod maszynę startową. sześć do sześciu po dwóch biegach. No i teraz zobaczymy. Jacek Krzyżaniak pierwszy, ale czy Jacek Golob zdoła wejść pod ramię? Nie. Dwaj Torunianie na prowadzeniu. Pierwszy Jacek Krzyżaniak. Marcin Kowalik bardzo bojowo, bardzo ochoczo był przez moment na drugiej pozycji, a teraz już stary żużlowy wyga. Jacek Golob prześcignął Torunianina, zajmuje drugą pozycję i Tomek Poprawski na czwartym miejscu. Już chyba się sytuacja nieco unormowała, odległości między zawodnikami można powiedzieć bezpieczne, o ile nie weźmiemy pod uwagę Marcina Kowalika, który jest w tej chwili jeszcze na trzecim miejscu, ale Tomasz Poprawski gna do przodu i będzie starał się z pewnością wyprzedzić swojego rywala. No właśnie, czy to nastąpi na tym wirażu? Popełnił błąd Marcin Kowalik, stracił tę przewagę. No i właśnie, który z nich? Jacek Krzyżaniak prowadzi, Jacek Golob drugi, a my pasjonujemy się walką o jeden punkt. Na razie lepszy jest Marcin Kowalik, teraz Tomasz Poprawski, ostatnia szansa dla niego. A jednak Marcin Kowalik, wielkie brawa dla tego młodego zawodnika. Jacek Krzyżaniak zdobył trzy punkty, dwa punkty zapisujemy Jackowi Golobowi. Marcin Kowalik jeden punkt zdobył za trzecie miejsce, Tomasz Poprawski bez punktu. No i proszę Państwa, cztery punkty zapisujemy drużynie gospodarzy. Mają już na swoim koncie dziesięć, natomiast dwa polonistom za drugie miejsce Jacka Goloba. dziesięć do ośmiu po trzech wyścigach. Proszę Państwa, Mirosław Kowalik pojedzie w kasku czerwonym, Jarosław Bednarski w niebieskim, Tomasz Golob w żółtym, a jego starszy brat Jacek w białym. Sześciopunktowa, przepraszam, ośmiopunktowa przewaga. No i cały czas mamy te emocje. Publiczność toruńska z pewnością zadowolona. Gorzej pewnie z humorami bydgoszczan. No ale po raz kolejny Mamy dowód na to, że spotkania derbowe rządzą się swoimi prawami i nawet teoretycznie lepszy rywal może przegrywać. Mamy dopiero wyścig dziewiąty, przed nami jeszcze kilka biegów. Wszystko może się odwrócić, może się zmienić, ale do tej pory lepsi są torunianie. Mirosław Kowalik, Tomasz Gollob, Jarosław Bednarski i Jacek Gollob. Taśma w górze, został trochę Jarosław Bednarski, Tomasz Gollob pierwszy. Patrzy cały czas w stronę Jacka, swojego starszego brata, jakby chciał mu utorować drogę. Tomasz Gollob prowadzi, Jacek Gollob na drugim miejscu, Mirosław Kowalik trzeci. No, jeśli y, bracia Golobowie jadą z przodu, bardzo trudno jest każdemu rywalowi minąć tę dwójkę. Będzie bardzo trudno Mirosławowi Kowalikowi. Oj, troszkę się tam też zagrzebał w tej nawierzchni toru. Bracia Golobowie z przodu. Będzie to może taki rewanż zespołu bydgoskiego za porażkę podwójną w biegu młodzieżowym. Tomasz Gollob cały czas kontroluje akcję. Tu już nie chodzi o jego zwycięstwo, tu chodzi o zwycięstwo pary. Mirosław Kowalik cały czas naciska Tomasza Golloba. Jacek z przodu, Tomek tuż za nim i Mirosław Kowalik nieustępliwy. Jacek Gollob pierwszy, trzy punkty, dwa punkty dla Tomasza Golloba, jeden punkt. Mimo nieustannych ataków nie udało się wyprzedzić bydgoszczanina Mirosław Kowalik. Jeden punkt za trzecie miejsce, Jarosław Bednarski czwarte, punktu nie zdobył. pięć do jednego zwyciężają goście. I proszę Państwa, w tej chwili mamy dwadzieścia pięć do dwudziestu dziewięciu. dwadzieścia pięć do dwudziestu dziewięciu prowadzi Apator D G G Toruń. Przed nami bieg dziesiąty. Jacek Gollob wystartuje w kasku żółtym, Remigiusz Wronkowski w niebieskim, Tomasz Poprawski w białym i Ryan Sullivan w czerwonym. dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu prowadzą gospodarze. No i czas chyba na to, żeby goście, jeśli marzą tutaj o zwycięstwie, żeby przejęli inicjatywę. Bardzo trudnym przeciwnikiem jest dzisiaj Apator D G G. Znakomita postawa i Mirosława Kowalika mimo tego defektu i trzeciego miejsca Ryana Sullivana, siedem, przepraszam, osiem punktów. Jacek Krzyżaniak do tej pory niepokonany. Wspaniale dzisiaj jeżdżą żużlowcy z Torunia. Jacek Gollob, Remigiusz Wronkowski, Tomasz Poprawski i Ryan Sullivan. Ryan Sullivan czy Jacek Gollob? A jednak Ryan Sullivan. Ryan Sullivan pierwszy, Jacek Gollob na drugiej pozycji.
Remigiusz Wronkowski trzeci, Tomasz Poprawski ma kłopoty. Dzisiaj na torze toruńskim nie spisuje się tak, jakby oczekiwali tego jego koledzy z zespołu, trenerzy. Jedzie dopiero czwarty, a prowadzi Ryan Sullivan. Ta rywalizacja między obu zespołami trwa już wiele lat i naprawdę bywało różnie. Bydgoszczanom w Toruniu udało się wygrać tylko dwa razy. To chyba świadczy dobitnie o tym, jak trudnym przeciwnikiem jest zespół toruński. Ryan Sullivan z olbrzymią przewagą. Ryan Sullivan pierwszy, trzy punkty, Jacek Gollob drugi dwa. Jeden punkt dla Remigiusza Wronkowskiego, Tomasz Poprawski bez punktu, cztery do dwóch dla Apatora D G G, trzydzieści trzy do dwudziestu siedmiu po dziesięciu wyścigach. W biegu trzynastym zobaczymy Marcina Kowalika w kasku niebieskim, a zastąpi on Jarosława Bednarskiego, Jacka Gomólskiego w kasku białym, Jacka Krzyżaniaka w czerwonym i Piotra Protasiewicza w żółtym. Czterema punktami prowadzą gospodarze. Piotr Protasiewicz jeszcze zrobił jedno kółko, to Jacek Krzyżaniak na Państwa ekranach. Trzy starty, osiem punktów. Tylko jedno oczko mu zabrakło do kompletu. Odjechał także od taśmy drugi z Bydgoszczan, Jacek Gomólski, a tu Jarosław Bednarski. Z pewnością koledzy, którzy nie startują w danym biegu, bardzo przeżywają to spotkanie. Jak na razie jest wynik korzystny dla gospodarzy, ale jak będzie na końcu, przekonamy się za parę chwil. Marcin Kowalik, Jacek Gomólski, Jacek Krzyżaniak i Piotr Protasiewicz już chyba gotowi. Piotr Protasiewicz, wychowanek Morawskiego Zielona Góra. Startował tam w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt cztery, a teraz w Jutrzence Polonii Bydgoszcz. Wystartowali. Jacek Krzyżaniak pierwszy, Piotr Protasiewicz drugi, Jacek Gomólski na trzecim miejscu i Marcin Kowalik czwarty. Bardzo spokojnie jedzie Jacek Krzyżaniak. Co to znaczy pewność sprzętu, co to znaczy przygotowanie, solidnie przepracowana zima, to widać potem na torze. Chociaż defekty się zdarzają, odpukać niemalowane drewno. Dzisiaj mieliśmy defekt Mirosława Kowalika, potem Tomasz Poprawski także musiał zjechać z toru.
Jacek Krzyżaniak prowadzi, Piotr Protasiewicz drugi, Jacek Gomólski trzeci, Marcin Kowalik czwarty. Na razie bez zmian, ale Marcin Kowalik coraz bliżej Jacka Gomólskiego. Za moment wpadną na metę. Jackowi Krzyżaniakowi możemy zapisać kolejne zwycięstwo, trzy punkty. Piotr Protasiewicz za drugie miejsce dwa. Jacek Gomólski zdobył jeden punkt. Bez punktu Marcin Kowalik. A zatem, proszę Państwa, trzy do trzech. Bardzo zacięte to spotkanie. czterdzieści jeden do trzydziestu siedmiu. Nadal czteropunktowa przewaga gospodarzy zespołu Apatora D G G Toruń. Henka Gustafsson w kasku żółtym. Mirosław Kowalik w czerwonym, Piotr Protasiewicz w białym i Krzysztof Kuczwalski w niebieskim. Wyścig czternasty. Wystartowali. I znów Henka Gustafsson został na starcie. Mirosław Kowalik prowadzi. Teraz Piotr Protasiewicz na drugim miejscu i bydgoszczanie będą gonić rywala. Krzysztof Kuczwalski jak do tej pory na ostatnim miejscu. Mirosław Kowalik pierwszy. No i który z bydgoszczan zdecyduje się na atak? Czy Piotr Protasiewicz, czy Henryk Gustafsson, dla którego, proszę Państwa, być może, być może będzie to już ostatnie spotkanie w zespole Jutrzenki Polonii. Wszystko zależy od tego, czy bydgoszczanie zdecydują się podpisać umowę z którymś z wolnych do tej pory zawodników, czy dadzą jeszcze jedną szansę Szwedowi. Mirosław Kowalik, Piotr Protasiewicz, Henryk Gustafsson i Krzysztof Kuczwalski. Taka jest kolejność w wyścigu czternastym, przedostatnim. No i teraz, i teraz wielkie brawa dla Mirosława Kowalika. Zwycięstwo, trzy punkty, dwa punkty uzyskał Piotr Protasiewicz, jeden punkt Henka Gustafsson. Krzysztof Kuczwalski przyjechał na metę jako czwarty, a więc punktu nie zdobył. trzy do trzech, czterdzieści cztery do czterdziestu prowadzą gospodarze czterema punktami. No i, i już, już, już zwycięstwo, chciałoby się powiedzieć, jest pewne, nie wiadomo. czterdzieści cztery do czterdziestu. Owacja dla Mirosława Kowalika, który dziękuje licznie zgromadzonej publiczności. Jeszcze jest przed nami wyścig piętnasty. Zobaczymy, jaki on będzie miał przebieg. czterdzieści cztery do czterdziestu prowadzi zespół Apatora D G G Toruń. Przed nami wyścig piętnasty, ostatni i sprawa jest jasna. Remis bądź jakiekolwiek zwycięstwo daje zwycięstwo w całym spotkaniu Apatorowi. Podwójne zwycięstwo Bydgoszczan daje remis w czterdziestym piątym derby Pomorza. Ryan Sullivan w kasku czerwonym, Tomasz Gollob w żółtym, Jacek Krzyżaniak w niebieskim i Jacek Gollob w białym. Za moment będziemy wiedzieli już wszystko.
Został Jacek Gollob na starcie. Ryan Sullivan prowadzi, ale tam bardzo ciasno jest, bardzo ciasno. Ryan Sullivan pierwszy, Tomasz Gollob drugi, trzeci Jacek Krzyżaniak, czwarty Jacek Gollob. Także tu chodzi o prestiż. Ryan Sullivan doskonale sobie radzi w dzisiejszym meczu i wygrywa z Tomaszem Gollobem. Ryan Sullivan na prowadzeniu, Tomasz Gollob uparcie dąży do tego, aby prześcignąć Australijczyka. Jacek Gollob na czwartej pozycji. Jeśli ten rezultat dowiozą Torunianie, wygrają dzisiejsze spotkanie. Ryan Sullivan, Tomasz Gollob, Jacek Krzyżaniak, Jacek Gollob. Za moment rozpoczną ostatnie okrążenie. Nadal Australijczyk na prowadzeniu. Tomasz Gollob już chyba jakby zrezygnowany, już wie, że nie da rady. Obejrzał się, gdzie jest jego brat. Nawet jeśli prześcignął Ryana Sullivana, to i tak nic to nie zmieni. Ryan Sullivan pierwszy, trzy punkty, dwa punkty dla Tomasza Golloba, jeden punkt dla Jacka Krzyżaniaka. Jacek Gollob bez punktu. Proszę Państwa, cztery do dwóch wygrywają gospodarze. Dzisiejsze spotkanie kończy się rezultatem czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch.
Trwa owacja na stadionie, a przy naszym stanowisku trenerzy obu zespołów pan Zdzisław Rutecki i pan Jerzy Kniaź. Co się stało, panie Zdzisławie, że bydgoszczanie pojechali dzisiaj tak słabo?
No trudno powiedzieć, czy my pojechaliśmy tak słabo, czy gospodarze tak bardzo dobrze. Zauważyłem, że gospodarze przystąpili do tego meczu bardzo zmobilizowani, tworzyli wyrównany zespół. Na swoim zadaniu stanęli praktycznie wszyscy zawodnicy, co nie mogę powiedzieć o kolegach z mojej drużyny, gdyż prowadzący parę nie mogli nawet sprostać liderom drużyny gospodarzy, jak również nie pojechał praktycznie drugi rzut i to zaważyło na końcowym wyniku.
Czy mógłby pan kogokolwiek wyróżnić w swoim zespole za dzisiejsze spotkanie?
No trudno tu powiedzieć. No pojechał Tomek Gollob na swoim poziomie. Dzielnie go wspierał Piotr Protasiewicz i brat Jacek. Reszta kompletnie zawiodła, zwłaszcza Henryk Gustafsson, który wygrał dwa razy z Bednarskim, gdzie on nie zdobył żadnego punktu i raz udało mu się pokonać Kuczwalskiego.
Panie Jurku, pana zespół pojechał wręcz fenomenalnie, to znaczy wygrał derby Pomorza i został nowym liderem tabeli. Ja nie będę pana pytał, kto zawiódł, bo w pana zespole chyba nikt nie zawiódł dzisiaj.
Na pewno mecz wygrali młodzieżowcy, jeszcze można powiedzieć, że wygrali, ale liczyłem, że zrobią coś punktów, ale nie aż tyle. Liderzy nie zawiedli, stąd jest taki wynik. A z Polonią zawsze były zacięte mecze, w każdym, we wszystkich latach. Może chciał ten, ten, ten mecz zadedykować Wiesiowi Jagusiowi.
Na pewno Wiesław Jaguś bardzo się z tego zwycięstwa cieszy. Czy Torunianie utrzymają fotel lidera? Czy jest taka szansa, że na dłużej Zadomowią się na pierwszym miejscu w ligowej tabeli?
No to znaczy na pewno na, na, dwa, na dwa tygodnie, bo za dwa tygodnie jedziemy do Częstochowy, także <laughs> na dwa tygodnie na pewno.